Siemano wszystkim, z tej strony Lost in Paradise. Dzisiaj was zabiorę na nową wyspę Ko Lanta. Już tam byłem wcześniej, ale najpierw zjem śniadanko. Tym razem bez kota. Chociaż jakiś tutaj biega, to jeszcze nie wiadomo. A śniadanko wygląda tak. Wołowinka z ryżem i warzywami. Życzę smacznego z samego rana. No i mam kompana do śniadania. Tak, możesz spróbować. <laughs> Długie to molo. Skuter zostawiłem tam. Kazali mi zostawić, włożyć kluczyk do siedzenia i po prostu iść sobie na prom. I idziemy na łódkę. Tutaj mamy łódź. Cztery silniczki po dwieście pięćdziesiąt koni każdy. Już tam byłem, widziałem, rozmawiałem. Taka łódka kosztuje siedem milionów batów i każdy silnik po bańce. Także trzeba dać z dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, może trochę więcej. Zmiana, zmiana taksi, czyli z speedboata chyba na ferry. Jeszcze nie wiem, czekam. Zaraz będę wiedział. Do zobaczenia na następnej łódce. Idziemy na prom. W środku wygląda tak, ale raczej to już nie będę schodził. Tutaj mamy mały barek. Teraz idę w moje ulubione miejsce, czyli na dziób. Motorówka, którą tutaj przypłynąłem. Właśnie mi pomachali na do widzenia. I płyną dalej, płyną na Phi Phi Island. Ludzie przychodzą z drugiej łodzi na naszą, płyną w to samo miejsce. Po prostu przesiadka. Powoli dopływamy do Koh Lanty. Zaraz trzeba będzie poszukać jakiś skuter i zameldować się w hotelu. No i na brzegu, teraz trzeba zapłacić za powietrze. dziesięć batów. Żeby powiedzieć, pokażę wam trochę tej wyspy. Jest wcześnie rano. Skuterek wynająłem taki.
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. There's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline.
A mówili, że będzie plaża. Jest za trzydzieści metrów. Niby. Para Long Beach. Para Long Beach. Dobra, znalazłem. Jak to jest plaża, to ja jestem kurwa święty. Ale lipa, co? Małpeczki nie wiem, czy widać, ale uciekły, jak się zatrzymałem tylko. Nie widać.
Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you. And you're not.
Jesteśmy teraz w Starym Mieście. To zróbmy małą rundkę. Co my tutaj mamy? Chinatown? Sorry, help me with this one. With water. Okay, cup cum cup. <laughs> Okay, thank you, thank you. <laughs> A jechał ktoś z was pod prąd? Bo ja jadę. Ale jadę tylko kawałek. Po kawę.
Idziemy na mały trening Muay Thai, zobaczyć jak trenują, bardziej z bliska. Kolega z Czech. Eee, miesięczny trening kosztuje siedem tysięcy. Jeden trening dziennie. Jeżeli chcecie dwa treningi dziennie, kosztuje to dziesięć tysięcy batów. I do tego można ogarnąć wizę. Trzymiesięczna wiza, trzydzieści tysięcy batów.
Good, keep by. Yep, by, apple. Yep, by, apple. Apple, hey, Muay Thai. Apple, yep, by. Keep by. Yep, by, Muay Thai, keep by. Yep, by. Yo, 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 yo. Keep by.
Leżaczek rozłożony. I trzeba iść popływać, bo już nie daje rady z ciepła. Uff. Co dzisiaj? Tu jest mój hotel. Z tą restauracją przy plaży. Dzisiaj będę chillował do samego wieczora. Coś polatam dronem przy zachodzie słońca. I to by było na tyle. Wyszedłem na obiadzik, zjem pyszną zupkę z żółtym curry. Jak wjedzie, to wam pokażę. To znacie każdy. A wszystkim, co jedzą, życzę. Nie było miejsca niedawno tutaj, ale już jestem coraz bliżej plaży. A tutaj leży dronik i zaraz będę.
Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon.
When I thought and I fell, when I fell for a demon. I'm so bad, yeah, I'm not. I was too blind to know. I fell hard. Turn up. When I fell for a demon. A tidal wave with no remorse. I try to fix, you made it worse. Light up the match and burn some more. I see the angel in his eyes.